Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Piotrek Pęczek, a dzisiaj będziemy ciągnąć temat wymiarów przywództwa. Dodatkowo w tym odcinku zamierzam jakby udzielić Wam pewnego rodzaju autorefleksji i kilku zadań w ten sposób, żeby samemu uświadomić sobie to, czy jako tako w ogóle dążymy do tego, czy my jesteśmy przywódcy, czy, czy jesteśmy kompetentni, no i czy po prostu nasza wizja naszej pracy, czy tego udziału w tym wszystkim rzeczywiście taka jest, a nie tylko się nam wydaje. Ja zapraszam Was do udostępnienia tego odcinka, jakby wiecie, gdzie mnie znaleźć, wszystkie linki są w opisie, jestem Piotrek Pęczek, no i nic, nie będę przedłużał i zapraszam Was do odsłuchania tego odcinka. Buziaczki!
Watching movies when I'm older, will you still be my boo, please?
Nie każda osoba musi być przywódcą, nie każda osoba musi sobie z tym dobrze radzić, ale ja chcę wam wytłumaczyć same podstawy tego, jak możemy dążyć do tego, żeby nasze kompetencje zamienić właśnie w te dane obszary, w których możemy wykreować siebie na taką osobę, która po prostu zna te czynniki i jeżeli będziemy na nie wpływać, no to analogicznie wykreujemy siebie na osobę, która jest kompetentna i po prostu dąży do tego, żeby jakby ciągnąć ze sobą te wszystkie osoby. Generalnie Instytut M I T w Massachusetts w cztery lata prowadził badania dotyczące przywództwa w czasach niepewności. Jakby wyliczyli oni konkretne czynniki sukcesów na przykład tych osób danego szczebla niezbędnych do odniesienia sukcesu w takich warunkach, no wiadomo, że różnorakich, jak to M I T. I w tym momencie opracowano model czterech konkretnych czynników, które po prostu skłaniają się do tego, że możemy odnieść po prostu sukces. No i jak dowiadujecie się w tym wszystkim, model ten integruje wcześniejsze teorie przywódca, e, przywództwa i jakby zawiera te cztery założenia odnośnie przewodzenia, wskazuje obszary, w których przywódca powinien rozwijać swoje kompetencje, no i przedstawia zestaw takich praktyk, w których obszarach to wszystko może zadziałać. No i generalnie samo przywództwo nie jest atrybutem tylko najwyższej kadry menedżerskiej i jako tako powinno dotyczyć to wszystkich szczebli w organizacji. Samo może być sprawowane w różnych stylach, można się go po prostu nauczyć i to będzie najlepszy sposób zdobycia tych kompetencji przywódczych na stałe. Jest po prostu rozwijanie poszczególnych swoich silnych stron. Bo to jest po prostu kreowanie procesów zmian. Naszą rolą wtedy jest sprawowanie, aby te wszystkie zmiany zostały dokonane w danym procesie, który sami możemy sobie wyznaczyć, albo możemy udział, wziąć udział na przykład w szkoleniu, albo po prostu wypełnić ćwiczenia, które gdzieś tam dzisiaj zawrę na końcu samego podcastu.
No bo bądźmy szczerzy, uczymy się wszystkiego z czasem, stajemy się poprzez działanie, poprzez refleksję, poprzez naśladowanie, no ale także poprzez przyjmowanie informacji zwrotnej i wyciąganie z tego wszystkiego wniosków, czyli uzyskujemy wiedzę z zakresu przywództwa. Sam model to jest po prostu czteroczynnikowa sprawa. Tak więc najpierw mamy po prostu nadawanie sensu. Konkretnie jest to po prostu rozumienie tego kontekstu w ogóle, w jakim my działamy, znalezienie sensu w tych zdarzeniach, sytuacjach. No i musimy myśleć tutaj o tych wszystkich sprawach, które wykraczają poza te utarte schematy, no i musimy z nich wydobyć sposobność do dalszego rozwoju. Ponieważ ta umiejętność uczenia się w tych wszystkich małych zdarzeniach też jest bardzo ważna, ale tak samo musimy spojrzeć poza to wszystko, czyli jakby wyjść delikatnie poza system w celu znalezienia jakichś powiązań, no ale także systemowych zależności między czy to właśnie pracownikami, czy to jakby między zadaniami w firmie. Hmm. Drugim czynnikiem, co nie będzie zaskakujące, jest po prostu budowanie relacji. Budowanie relacji jest jednym chyba z najważniejszych czynników, jakiekolwiek możemy sobie spotkać w naszym życiu. I mówię tutaj o budowaniu firmy, mówię tutaj o przywództwie, mówię tutaj właśnie o jakiejkolwiek kompetencji. Zawsze ta relacja tam jest. Musimy utrzymywać relacje, czy to z klientem, czy z współpracownikami, czy współmenadżerami i tak dalej, i tak dalej. Polega to wszystko po prostu na tworzeniu relacji osobistych w organizacji, no i tych warunków do budowania wzajemnych wewnątrzorganizacyjnych relacji. Jakby e, konkretnie Chris Argyris w swoich jakby pionierskich pracach na temat budowania relacji określił dwa aspekty budowania tych takowych. Pierwsze to pozyskiwanie informacji, a drugi to pozyskiwanie sprzymierzeńców. No jakby samo pozyskiwanie informacji wymaga po prostu posiadania umiejętności słuchania, polegającego na słuchaniu bez uprzedzeń i bez jakichś założeń co do tego, co my chcemy w zasadzie usłyszeć. Polega to na tym, że wychwytujemy opinie, które chcemy usłyszeć, natomiast pomijamy te, które są dla nas niewygodne. Zadajemy pytania tak, by prowadziły one do sformułowania przez rozmówcę tych wniosków, które my chcemy. Słuchanie nieselektywne to jest po prostu otwartość na usłyszenie każdej opinii i jej akceptacja. Oczywiście nie musimy się z nią zgadzać, to jakby tam mamy tą przestrzeń na to, co my chcemy z tym zrobić, ale musimy zauważyć to, że jeżeli coś zostało powiedziane, to jest to też dosyć wartościowy komunikat. A słuchanie bez uprzedzeń i przyjmowanie założeń co do rozmówcy i co do tego może nam powiedzieć. Pozyskiwanie informacji Po prostu samo w sobie wymaga jakiejś umiejętności odczytania na przykład emocji rozmówcy albo w ogóle wejścia w jego sposób myślenia. No bo bądźmy szczerzy, to praktykowanie jakby zadaje nam to wszystko, że nawet podczas rozmowy możemy zadawać kolejne pytania. Co czuje ten rozmówca? Co czuje osoba, z którą rozmawiamy teraz? Powoduje się, albo co na przykład może w ogóle powodować to, że on się czuje tak, a ja czuję się w tym momencie tak. To jest trochę jak terapia. To wszystko polega na tym, żeby zidentyfikować tę osobę, żeby ją poczuć, zrozumieć, ale też samemu odnieść się z naszymi jakby założeniami do tego wszystkiego. No bo bądźmy szczerzy, pozyskujemy sobie tę informację, którą zyskujemy dzięki naszej ciekawości. Ale nie chodzi tutaj o to, że my jesteśmy ciekawi tylko samych siebie, ale jesteśmy ciekawi poglądów osoby, z którą po prostu rozmawiamy. No i oczywiście jakby sama wiedza o tym procesie prowadzi nas przez rozmówcę, prowadzi nas przez te wszystkie podane szczeble do właśnie tych jego poglądów. No i w tym momencie nie powinniśmy zakładać sobie jakichś uprzedzeń albo założeń, także nie powinniśmy wkładać czyichś słów w ogóle w wypowiedź, jeżeli to nie miało takiego konkretnego brzmienia. No bo wiadomo, że poprzez odczytanie emocji albo samą, e, samo wypowiadanie, czyli ten ton głosu, tempo i głośność, odczytujemy nawet mowę ciała. Uwzględniamy w tym momencie cały kontekst i, i opinię, która jest kierowana poprzez właśnie na przykład naszego współpracownika. To słuchanie holistyczne jest bardzo ważną rzeczą. No bo bądźmy szczerzy, potrzebujemy jakiejś przestrzeni, nie możemy zakładać sobie założeń, nie możemy działać z uprzedzeniami. Tak samo nie możemy właśnie nakładać tego, że słyszymy to, co chcemy, a co nie zostało powiedziane. Bo to jest bardzo ważne. W związkach to jest też dosyć ważny motyw, kiedy ktoś mówi coś, a druga osoba całkiem inaczej to interpretuje, wkładając tam jakieś słowa, których faktycznie wcale ich tam nie było. No i jako tako, biorąc pod uwagę to wszystko, to uzyskujemy właśnie słuchanie całościowe. A słuchanie całościowe może być też nazwane tym słuchaniem holistycznym. Pozyskiwanie sprzymierzeńców wcale nie jest aż tak bardzo mm, ciężkie do zrozumienia, no bo po prostu potrzebujemy osoby, które będą chciały wesprzeć nas i nasze idee, nasze projekty, nasze pomysły, no ale także mimo tego potrzebujemy umiejętności uargumentowania naszej istoty, naszej postawy, na, na nasze w ogóle poglądy, czy same umiejętności, no bo to też jest ważne, żeby mieć umiejętności, które chcemy poprzeć, ale żeby mieć też te osoby, które są w stanie to potwierdzić, a nie tylko pójść z tobą ślepo za tobą. No bo w tym samym momencie powinniśmy wymagać od siebie pokory, ale także umiejętności w ogóle rozmowy z tą rozmówcą, że jakby Hejka, to co do mnie mówisz ma bardzo ważne znaczenie dla mnie. Albo twoja opinia jest po prostu niezbędna w tym, co robię. Więc w sumie, w sumie tak, wezmę to pod uwagę w tym projekcie i to zmodyfikuję. To jest ta otwartość na to, że możemy być zawodni, że jesteśmy tylko ludźmi. I tym faktem po prostu powinniśmy sobie działać. Bo jest duża część pracowników albo przełożonych, którzy niby słuchają, ale w ogóle nie biorą tej opinii pod uwagę. Nie czują się przez to e, nasi rozmówcy za bardzo wysłuchani, no bo po co masz rozmawiać z kimś na dany temat, jeżeli w ogóle nie, ta druga osoba nie bierze tego tak naprawdę pod uwagę. No, tak jakbyśmy poszli do restauracji, chcemy złożyć sobie zamówienie, mówimy to wszystko do naszego kelnera, a kelner kiwnie głową i odchodzi, a przynosi nam całkiem inne dania. Mówi, no, no tak, ale w sumie nie słuchałem ciebie. Jakoś, wiesz co, ja wolałem, ja wolałem, żebyście zjedli to. No i co wtedy poczujemy? Poczujemy się beznadziejnie, poczujemy się idiotycznie. Tak więc to jest ten mm, ból, z którym możemy się spotkać. No i kolejną rzeczą jest po prostu innowacyjne myślenie. To jest coś ciekawego, no bo w tym momencie jakby człowiek może się spotkać z tym, albo w ogóle poprzez to wszystko e, łączymy tą ideę projektowania nowych sposobów działania, czy samej współpracy. Możemy też realizować naszą wizję, czy, czy wizję nawet korporacji, czy tam organizacji, jak wolimy sobie to nazwać. No bo może dotyczyć to oczywiście tych naszych wewnętrznych, ale jakże także zewnętrznych obszarów jakby działania naszego prywatnego życia, czy to właśnie tej organizacji. Bo obszar zewnętrzny będzie pewnie dotyczył właśnie na przykład dostawców, na przykład klientów, czy ludzi, z którymi współpracujemy, czyli nazwijmy ich jakby współpracownikami albo nie wiem, jakimiś interesariuszami. No a znowu obszar wewnętrzny to jest produkt, to są pracownicy, no ale także te wszystkie wewnętrzne procesy, procedury, e, zadania, które my wykonujemy jako takie. Więc jakie pytanie możemy zadawać sobie, chcąc myśleć innowacyjnie? Co możemy na przykład zrobić inaczej, jako ta organizacja, jako pracownik, no i co może na przykład przynieść te korzyści? To jest dosyć proste. O, albo co na przykład inni robią lepiej od nas i jak możemy zaadaptować się z korzyścią dla nas. Czyli mam tutaj na myśli to, że jeżeli mamy nawet współpracowników, którzy gdzieś są tam lepsi, to jednak możemy sięgnąć od nich. Możemy sięgnąć od nich tych wszystkich korzyści, możemy sięgnąć od nich tych wszystkich rzeczy, które e, użyjemy w celu polepszenia. No tak, czym jest innowacja? Innowacja jest wtoczeniem czegoś nowego. Więc od kogo możemy się czegoś nauczyć? Jest takim samym pytaniem, albo jakie tendencje są i prognozy w celu właśnie tego innowacyjnego myślenia. No bo co można ciągle udoskonalać? Co możemy kreować? W ogóle co możemy wykreować w jakich krokach?
No i czym na przykład byłaby rewolucja w organizacji? Tych pytań jest naprawdę sporo. Mógłbym je tak wymieniać i wymieniać, no bo naprawdę e, każdy powinien spojrzeć na swoją firmę, spółkę czy korporację, w której się pracuje w taki sposób. Wiadomo, że e, zewnętrzna korporacja, która nie jest sterowana przez nas, będzie miała trochę inne procedury i dojście do tego, powiedzmy, tytułowego innowacyjnego myślenia, ale jednak zawsze gdzieś możemy mieć to na uwadze i szukać tych bodźców do tego, żebyśmy po prostu te innowacyjne myślenie wtaczali razem z nami. Tak więc idąc dalej, chciałbym przejść do naszego etapu związanego w ogóle z autorefleksją. Chcę, żeby ten podcast albo ten odcinek był raczej taki, że jeżeli go odsłuchujesz i siedzisz nad tym, to chciałbym, żebyś chwycił sobie kartkę papieru, czy siedząc przed laptopem, zaczął notować mm, i po prostu odpowiadał sobie szczerze na te wszystkie pytania, które mogą tutaj wywrzeć na ciebie mm, jakąś konkretną zmianę. Na to, czy ty na pewno chcesz być jakimś przywódcą, który robi coś, a nie tylko udaje, na osobę, która po prostu zmienia coś. I samemu możemy sobie jakby wyciągnąć refleksję albo poprzez te ćwiczenia odpowiedzieć na to, w jakim kierunku powinniśmy w ogóle dążyć. Tak więc rozpoczynajmy, bo generalnie yy, może to po prostu być inspiracją dla ciebie, ale już nie przedłużam. Tak więc siadasz sobie z karteczką, czy przed tym laptopem, czy gdziekolwiek tylko chcesz. Możesz nawet na telefonie notować sobie te rzeczy, albo w głowie przez jakiś czas po prostu na ten temat pomyśleć. Będziesz miał swoją wolę, to jest twój własny wybór, jak bardzo chcesz działać nad tym, na czym właśnie teraz się zamierzam skupić. Tak więc zakładamy, że właśnie chcesz coś zmienić. Przedstawiasz wizję organizacji i wkład pracowników na przykład w realizację, pokazując tym samym sens i znaczenie ich pracy. Czy przedstawisz cele organizacji, na przykład czy potrafisz sformułować cele pracowników w taki sposób, by połączyć cele indywidualne z celami działu czy całej organizacji? Możesz podać mi na przykład przykłady sytuacji, kiedy to robisz w komentarzu, bo albo na przykład czy to na, mówisz to na temat spotkania całej organizacji, czy na przykład tylko przy spotkaniu działu. Czy na przykład twoi pracownicy zadają cele organizacji, czy cele działu, czy swojego stanowiska oraz czy w ogóle mają cele i zadania okresowe bądź też roczne? Jeżeli tak, to pomyśl jakie. Jeżeli nie, to możesz pomyśleć, w jaki sposób można to naprawić, albo w jaki sposób na ten temat zadziałać. Czy to będzie ograniczać na przykład twoich klientów, czy to będzie działo się tylko wewnętrznie. Samemu pomyśl, bo dlaczego by nie? Kolejnym z takich pytań może być, czy przydzielając swoje nowe zadanie pracownikowi, odnosisz się do jego celów. Pokazujesz mu, jak ich realizacja przyczynia się do realizacji celów innych osób, bądź też samej organizacji. Czy pokazujesz swojemu pracownikowi po prostu ten jego rzeczywisty wkład w całość, jako tą szufladkę w całej naszej komodzie? Pomyśl. <laughs> Kolejnych z pytań, kolejne pytanie